Moi kochani mieszkańcy Warszawy, tych, tego miasta, tych ulic, będziemy już niedługo kończyć, za chwilę. Na koniec bym chciał przeczytać takie Słowo Boże. To jest Psalm dwudziesty siódmy, pierwszy werset. Pan moją światłością, moim zbawieniem, kogóż będę się bać? Pan ochroną mego życia, kogóż mam się lękać? Jeżeli Pan Bóg z nami, któż przeciwko nam? Jeżeli Pan Jezus jest w naszym sercu, któż może nam zaszkodzić? Moi kochani, zapraszam wszystkich, którzy otrzymali zaproszenia, aby mogli w sobotę lub w niedzielę o godzinie siedemnastej przyjść na spotkanie, które będzie niedaleko stąd. Sobota godzina siedemnasta, niedziela godzina siedemnasta, ulica Wojnicka dwa, drugie piętro. Zapraszam wszystkich. To jest róg Kawęczyńskiej. Zapraszam wszystkich, którzy otrzymali zaproszenia i tych, którzy nie otrzymali. Przyjdźcie. Będzie taki czas uzdrowienia, gdzie będziemy modlić się o chorych, gdzie będziemy oglądać własnymi oczami, jak ludzie są uzdrawiani. Przyjdźcie, zapraszam wszystkich. Słuchajcie, będziemy tam składać świadectwa, będziemy śpiewać, ale przede wszystkim będziemy wskazywać na tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Więc zapraszam wszystkich raz jeszcze. Sobota i niedziela, godzina siedemnasta, ulica Wojnicka dwa, drugie piętro, róg Kawęczyńskiej. Chciałbym się pomodlić teraz i podziękować Bogu za ten czas, który mieliśmy tutaj. Boże Ojcze Wszechmogący, dziękuję Ci, Panie, z całego serca za ten czas na tej ulicy. Dziękuję Ci za wszystkich mieszkańców, za tych, którzy nas słuchali, za tych, którzy przejeżdżają i przechadzają się tędy. Tak proszę Cię, Panie, aby Twoje słowo, Panie, wypełniło się w ich życiu, aby to ziarno, które było siane, wydało kiedyś owoce, Panie. Aby ci wszyscy ludzie mogli poznać Jezusa Chrystusa jako osobistego Pana i Zbawiciela. Błogosławię wszystkich ludzi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z nieba Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc Za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winę wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł. I z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żył. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.